Hej Bubę! W dzisiejszym filmiku chciałem wam pokazać naturalny makijaż dla chłopaka do szkoły, żeby wyglądał naturalnie, <laughs> super i żeby cały dzień na twarzy został. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Zamiast podkładu użyję BB Creamu, ten mam akurat z Garniera. BB Creamy o tyle są fajne, że mają taką lekką konsystencję i fajnie nawilżają. Także jeżeli chodzi o naturalny taki look, to no fajnie wybrać sobie. <laughs> Powiem szczerze, że fajnie tak pachnie. Szczerze mówiąc, ja do swoich codziennych makijażów nie używam BB creamów, a jeżeli chodzi o szkołę, to jest fajne, no bo wyrównuje fajnie koloryt i w ogóle, więc jest naprawdę taki fajnie, fajne jest uczucie nawilżenia. Ok, jako korektora będziemy używać korektora z Catrice Camouflage. Jest to mój ulubiony, <laughs> najbardziej ulubiony korektor i będziemy go troszeczkę nakładać pod oczy. Troszeczkę na brodę, na nosek, żeby dało takie fajne rozświetlenie i na czółko. Nie za dużo, bo to ma być dość naturalny look, także nie przesadzajmy. Ok, teraz trochę zmatowimy cerę. Ostatnio w ogóle znalazłem fajny puder z Essence. Kosztuje 15 zł, jest matowy. No i fajny, także polecam. To da nam takiej trochę trwałości, że przez cały dzień nie będzie nam ten makijaż schodzić. Ja osobiście lubię jeszcze dodać troszeczkę różu, żeby miało się taki zdrowy look, także tak troszeczkę, żeby też się nie przesadzało z tym. To w każdym razie daje nam taki troszeczkę efekt wypoczęcia. I co ja lubię robić? Nakładać jeszcze troszeczkę rozświetlacza sobie. Pamiętajcie, żeby nie dawać go za dużo, żebyśmy się tak nie świecili mega, mega mocno. Także takie <laughs> parę muśnięć wystarczy. No, jeszcze troszeczkę nosek. Czyż nie wyglądamy zdrowo? <laughs> Dobra, teraz czas na brwi. Pamiętajcie, żeby nie wyrysowywać ich za bardzo, po prostu lekkie wypełnienie wystarczy. Ok, i moim zdaniem takie brwi wystarczą. Jeszcze sobie je troszeczkę wyczeszę, żeby nie latały mi podczas całego dnia. Ostatnia rzecz, którą zrobimy, to po prostu nawilżenie jakimś balsamem ust. I we are ready to go! Okej, <laughs> więc to wszystko. Naprawdę dość mało produktów użyłem. Trzymajcie się do następnego filmiku. Buziaczki i miłego dnia!